Bez dwóch zdań jesteśmy rozczarowani wynikiem. Myślę, że grą tak samo, bo nie graliśmy naszej siatkówki. Tak, rozmawialiśmy ze sobą, trener rozmawiał dużo z zawodnikami, rozmawialiśmy też wewnątrz sztabu. Tak naprawdę pojechaliśmy dzisiaj na halę, ale w zdecydowanej większości raczej był to taki czas dla drużyny, żeby spędzić go razem niż trenować i rzeczywiście porozmawiać. Zastanowić się nad tym, jak się szybko odbudować i jak znaleźć tą dobrą stronę, w którą chcemy pójść, bo bez dwóch zdań chcemy walczyć nadal o medal, to jest nadal medal. Polska zdobyła ostatni medal na Mistrzostwach Europy w 2011 roku. Poza tym kiedyś jak jechaliśmy na Mistrzostwa Europy, to wszyscy marzyli o medalu, a w tym roku bardzo głośno mówiliśmy o złocie, bo czujemy się taką drużyną, którą na to stać, tak? Zostaliśmy sprowadzeni brutalnie na ziemię w Lublanie, więc myślimy, staramy się myśleć tylko o tym, żeby ten mecz był dla nas kolejną lekcją i musimy z niego wyciągnąć naukę. I to musi być coś, co sprawi, że będziemy lepszą drużyną nie tylko w meczu o brązowy medal, ale i w dalszej części sezonu reprezentacyjnego, a w konsekwencji na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio.
Tak na chłodno, gdzie leży przyczyna wczorajszej porażki? Już na pewno to analizowaliście.
No, pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to nasza nieskuteczność w ataku. Tak? Przegraliśmy zdecydowanie na siatce z przeciwnikiem, jeśli chodzi o kończący atak. Te liczby są takie dosyć bardzo klarowne i brutalnie pokazują, że tu była dość duża różnica. Druga rzecz to są takie piłki, powiedziałbym, bardziej, które straciliśmy poprzez jakość, tak? Nie zaprezentowaliśmy tej jakości, jaką mamy. Proste piłki, przechodzące piłki, bardzo dużo wystaw sytuacyjnych, gdzieś tam biegaliśmy, wystawialiśmy dołem i to wszyscy, tak? To nie mówię, że jedna czy druga osoba, czy rozgrywający, wszyscy wystawialiśmy piłki sytuacyjne niedokładnie, daleko od siatki, na trzeci metr, gdzie no, na przykład Wilfredo musiał podejmować decyzję, albo ryzykuje, tak, z tych piłek, albo gdzieś tam staramy się zagrać bardziej miękko. Granie miękko się nie opłacało generalnie, natomiast w tym Słoweńcy byli zdecydowanie od nas lepsi. Każdą piłkę sytuacyjną dopieszczali sobie blisko siatki, albo był bardzo mocny atak po rękach, albo naprawdę bardzo dobrze rozwiązywali te wszystkie sytuacje i to jest taka druga różnica, którą ja widzę. W pozostałych elementach zagrywaliśmy nieźle, mimo że tych błędów było trochę, ale też mieliśmy z tego wymierne korzyści. Nieźle przyjmowaliśmy, może poza jakimiś tam pojedynczymi sytuacjami.
Blok obrona, myślę, że zagraliśmy, możemy zagrać lepiej, ale zagraliśmy w ramach takich, powiedzmy, gdzie mieściło się to w takich ramach, gdzie to jest nasza optymalna taka gra w tym elemencie.
A stres to też decydowało trochę?
Ja nie sądzę, że się zestresowaliśmy halą, publiką. Nasza drużyna jest przyzwyczajona do grania przy tak dużej publiczności. W tamtym roku graliśmy w Turynie przy całej hali Włochów, wygraliśmy pierwszego seta praktycznie, który był dla nas kluczowy. Graliśmy w Warnie w tamtym roku przeciwko całej hali Bułgarów, też wygraliśmy mecz 3-1, więc ja nie sądzę, że byliśmy jakoś zestresowani. Początek meczu zresztą był bardzo dobry, tak? Dopiero później gdzieś tam daliśmy tym Słoweńcom się obudować. A oczywiście ta piłka, gdzie Słoweńcy mieli 4 kontakty, to była piłka dla nas. Dla nas to była piłka, gdzie mogliśmy odjechać na 4 punkty w końcowej fazie seta. To była bardzo ważna piłka. Ogromna szkoda, że nie udało się tego błędu dostrzec, tak?
Trochę sobie żartując, to mam wrażenie, że jakbyśmy mieli do wyboru, czy wygrywamy mecz ze Słowenią w Gdańsku w walce o Tokio, czy ze Słowenią w Lublanie w walce o finał, to byśmy jednak wybrali to pierwsze.
Myślę, że tak, bo od początku mówiliśmy, że to jest taki nadrzędny cel w tym sezonie, ale ciężko jest, że tak powiem, porównywać w ogóle takie sytuacje i zawsze gramy, żeby wygrywać i zawsze chcemy wygrywać. Chcemy wygrywać wszystko, w jakiejkolwiek imprezie nie gramy, tak? Więc no mówię, jest nam przykro, bo byliśmy, no czujemy rozczarowanie, na pewno czujemy rozczarowanie i chcemy przekuć to w taką sportową złość i agresję w meczu o brązowy medal i pokazać faktycznie nasze prawdziwe oblicze.